Lotnisko Warszawa-Radom. To jest najlepsze lotnisko w całej Polsce. Jedzie się tam drogą bez absolutnie żadnych korków, pusta ulica. Dojeżdża się na miejsce, tam taki wielki parking i wszystkie miejsca wolne. Można parkować gdzie się chce, żadnych rezerwacji, nic. Wchodzi się do budynku lotniska, tam jeszcze lepiej. Zero kolejek do wszystkiego. Chce się nadać bagaż, zero kolejek, ani jednej osoby. Odprawa, kontrola bezpieczeństwa, zero osób, ani jednej kolejki. Kioski, sklepy, wypożyczalnia samochodów, wszystko jest. I wszędzie żadnych kolejek. I tak czysto jakby nieużywane, a dwa lata temu oddane. Za jedyne osiemset milionów złotych. No i tylko jeden problem, że samolotów tam żadnych nie ma. Jak patrzę na tablicę przylotów i odlotów przez cały dzień, ani jednego samolotu. Wszystko tam mają, całe wielkie lotnisko gotowe. Wszystko jest, autobusy miejskie cały czas przyjeżdżają puste, odjeżdżają puste, bo nikt tam nie jeździ, bo nikt stamtąd nie lata. I wszystko jest. Poza samolotami. Tak wyglądają polskie wydatki publiczne, właśnie jak to lotnisko w Radomiu, jak ten odblaskowy słupek w Częstochowie, czy jak to jajo w Warszawie. Ze wszystkim jest tak samo. Za co się biorą nasi politycy, to kompletnie nie działa. I nie wiadomo po co jest. Nic im nie wychodzi. Prąd mamy najdroższy w całej Europie. Płacicie państwo za prąd więcej niż Niemcy, Francuzi, Szwedzi, Hiszpanie. Mamy najdroższy prąd. W całej Europie jest drogi prąd przez Zielony Ład, ale w Polsce jest najdroższy. Dlaczego? No bo niestety za energetykę też wzięła się ta banda nieudaczników, ci nasi politycy. I tak się tym zajęli. Zobaczcie, że wszyscy dookoła Polski już od dawna mają elektrownie jądrowe. Maleńka Słowacja ma dwie elektrownie jądrowe, a my, a my nie, my nie mamy. Mamy za to sześćdziesiąt pięć różnych aktów prawnych regulujących działanie elektrowni jądrowej. Mamy Państwową Agencję do Nadzoru nad Elektrownią Jądrową. Mamy Państwową Spółkę do budowy elektrowni jądrowej. Wszystko jest. Przepisy, regulacje, biurokracja, agencje, spółki, wszystko. Tylko elektrowni nie ma. No tej jednej rzeczy nie ma, jak na lotnisku w Radomiu, tam jest wszystko, poza samolotami. A mamy wszystko przygotowane, ale nawet nie zaczęli jej budować. Nawet łopaty w ziemię nie wbili. Od dwudziestu lat mówią, że już się za to biorą i cały czas nic. Teraz mówią, że może dwadzieścia lat kolejnych i już będzie elektrownia. Po czterdziestu latach. Przecież to normalnie tyle nie trwa. Rok temu skończyli budowę elektrowni jądrowej w Bangladeszu. W biednym, w dzikim Bangladeszu dali radę i w dziesięć lat ją zbudowali. A u nas w czterdzieści nie potrafią. Zobaczcie, ile mamy gorszych polityków niż Bangladesz. Tam są tańsi od naszych i pokazali, że coś potrafią, a nasi dalej nic.
A ten Zielony Ład to trzeba jak najszybciej w całości odrzucić. To kompletnie żadnego sensu nie ma ten cały Zielony Ład. Donald Trump pierwszego dnia rządów powiedział: koniec z Zielonym Ładem, stawiamy na paliwa kopalne, bo dzięki temu będzie tania energia, a na taniej energii się rozwija gospodarka. Wszyscy tak myślą. Chiny, Indie budują na potęgę nowe elektrownie węglowe, bo chcą mieć tanią energię. A my w Europie stawiamy na najdroższą energię, na najdroższą, na upadek gospodarki, na wzrost kosztów życia. I dlaczego? Po to, żeby ci wariaci, którym się wydaje, że planeta płonie, jak sobie będą mierzyć stężenie dwutlenku węgla w atmosferze, to żeby byli szczęśliwsi, że troszeczkę mniej, a nie troszeczkę więcej. My mamy na tą bzdurę, na ten Zielony Ład wydać kilka bilionów złotych. To jest po przeliczeniu po dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych od każdego Polaka. Od każdego z was po dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. To jest koszt Zielonego Ładu. I co dostaniemy w zamian? Nic nie dostaniemy. Ma być jeden stopień chłodniej za dwadzieścia lat. Jaka to jest świetna inwestycja. Jak Amber Gold i Z U S razem wzięte. dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych od każdego z nas. Na te samochody elektryczne, przymusowe remonty, niszczenie hut, kopalni, elektrowni, niszczenie przemysłu, rolnictwa. Po dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Chcecie na to wydawać po dwieście pięćdziesiąt tysięcy? No ja myślę, że nie, nikt nie chce, też nie chcę. Nie chcę wydawać dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych na to, żeby było mi jeden stopień chłodniej. Już za te pieniądze wolałem kupić sobie to gipsowe jajo do ogrodu, a nie płacić za to, że robi chłodniej. No nie chcę tego robić. Przez Zielony Ład rosną ceny prądu, ogrzewania, rosną koszty produkcji, zwija się przez to przemysł w Europie. W Polsce też się zwija przemysł. Wiecie, gdzie do niedawna produkowano wózki dziecięce? W dwóch miejscach na świecie. W Częstochowie i w Chinach. I się niestety tak zadziałali, że w Chinach już się nie będzie produkowało. W, w Częstochowie. Tylko w Chinach. I tysiące miejsc pracy idzie w cholerę. Wszystko idzie do Chin. Przemysł obuwniczy też idzie do Chin. Wszystko idzie do Chin. W Europie przestaje się cokolwiek opłacać produkować. Niszczą też tym Zielonym Ładem rolnictwo. Ostatnio wariaci z Unii wymyślili, że trzeba rejestrować wszystkie kury. Po co rejestrować kury? Co to komu te kury szkodzą? Ile to jest kosztów? Ile to jest pieniędzy? Ile to jest biurokracji? To jest regulacji zupełnie zbędnej. W tym samym czasie, kiedy Unia Europejska chce regulować wszystkie kury, do Unii wpływają setki tysięcy nielegalnych migrantów. I ich nie trzeba rejestrować, bo za kury się wzięli. Niech się odwalą od naszych kur i wezmą za swoich nielegalnych migrantów. Ich rejestrują albo w ogóle powstrzymują, żeby tu nie przypływali. Bo kury nie robią nikomu krzywdy, a migranci tak. Wszędzie, gdzie się pojawiają, drastycznie rośnie przestępczość. Na zachodzie przez masowe migracje przestępczość jest na poziomach niewyobrażalnych dla Polaków i nie możemy pozwolić, żeby w Polsce było podobnie. Zobaczcie taką Szwecję. To kiedyś było najbezpieczniejsze miejsce na ziemi, tam było najmniej przestępstw. A teraz w jeden rok